Szybka pogadanka o moim glutenie, jak coś, ponieważ już jakiś czas temu mówiłam, że ja ograniczam gluten i tak dalej, ale chcę, żebyście wiedzieli, że ja nie mam uczulenia na gluten i w badaniach nie wyszło mi nic związanego z tym, że nie mogę go jeść. No i tak sobie super żyłam w ostatnim czasie, miałam spoko brzuch, fajnie się czułam i tak dalej, ale stwierdziłam, że w tamtym tygodniu robię sobie wolne od glutenu, znaczy od tego, że nie jem glutenu, no i zaczęłam go jeść. No i teraz pokażę Wam porównanie zdjęć dwóch, gdzie moja waga jest taka sama na tych dwóch zdjęciach, tylko że na, <laughs> jak się możecie pewnie, zaraz się domyślicie, na którym zdjęciu jestem po tygodniowym jedzeniu glutenu, a na tym drugim no to bez glutenu. No więc jak się możecie domyślać, wracam do tego, co było wcześniej i naprawdę ja już wiem, że jak ja jadłam gluten i ćwiczyłam tak bardzo dużo na brzuch i tak dalej, to i tak by mi to nic nie dało, bo jak ja jadłam ten gluten, ten brzuch zawsze był taką, po prostu takim balonem wielkim i to jest pewnie normalne, więc dziewczyny, to drugie zdjęcie jest specjalnie dla Was. Ja też tak wyglądam wieczorami, jak się nażrę tego, czego nie powinnam jeść.